W dzisiejszym filmie będzie historia o tym, jak dostałam akredytację na mecz Wisły Kraków, a mój aparat stwierdził, że nie dziś. On dziś nie będzie pracował, współpracował. Tak, także witajcie w kolejnym odcinku fotograficznych przygód Urszulki.
Jak długo na apelu Zygmunta bije dzwon, tak długo nasza Wisła zwyciężać będzie wciąż. Zwycięży orzeł biały, zwycięży polski lud, zwycięży nasza Wisła, bo to krakowski klub.
Zacznijmy od, najlepiej od początku zacząć. ósmego kwietnia dostałam maila, że przyznano mi akredytację na mecz Wisła Kraków Chrobry Głogów. Musiałam sprawdzić, żeby nic nie pokręcić. Mecz miał odbyć się i odbył się dziewiątego kwietnia o godzinie osiemnastej na stadionie Wisły. I tak. Byłam przeszczęśliwa, że dostałam taką akredytację. Jak wiecie z poprzednich moich filmów, w sumie z jednego, w którym opowiadałam o planach na ten rok fotograficznych, mówiłam tam, że bardzo chciałabym się dostać na foto na Wisłę Kraków. I tak się też stało. Dostałam się na Wisłę Kraków na foto i to był bardzo szczęśliwy dzień. Bardzo się cieszyłam i zaczęłam przygotowania. Jako że ta akredytacja, jeżeli jest pojedyncza, jest przyznawana dzień przed wydarzeniem, to znaczy informacja o tym, czy dostałam taką akredytację przez ten system Accredito, jest um, dzień wcześniej, dzień przed wydarzeniem. Więc zaczęłam się przygotowywać. Zabrałam swój aparat, czyli Nikona Z pięć z obiektywem Nikkor Z sto czterysta, czyli ten oto tutaj zestaw. Moje maleństwo, mój obiektyw i mój aparat z gripem, z dodatkowymi bateriami, dwiema. I z tym zestawem poszłam na ten mecz. Poszłam na mecz Wisły.
W tym, na tym konkretnym meczu bra-, było prawie siedemnaście tysięcy kibiców i atmosfera była naprawdę niesamowita. Kibice Wisły Kraków, tak, <laughs> są naprawdę świetni. I jeżeli chodzi o inne grupy z pierwszej ligi czy z ekstraklasy, no to niestety nie chodziłam na inne mecze, więc nie wiem jak z kibicami innych drużyn, ale tak, na Wiśle naprawdę ci kibice są fantastyczni. Wyubierani, szaliki, koszulki, śpiewają, przyśpiewują różne rzeczy i cały czas się coś dzieje, ta atmosfera jest naprawdę mm, niesamowita. Ten mecz, czyli mecz Wisła-Chrobry, odbył się dziewiątego kwietnia i wtedy jeszcze ta pogoda była taka, powiem szczerze, no nie do końca pięknie wiosenna. I o tej osiemnastej, jak zaczął się mecz, było już dosyć ciemno. Tego dnia nie było za dużo słońca w Krakowie. Znaczy było, ale ono się schowało. I na stadionie, który, na stadionie Wisły, który jest mocno zabudowany, to nie jest stadion um, stricte otwarty, tylko mocno zabudowany i ma oczywiście dużo świateł sztucznych w takich sytuacjach, gdy pogoda na polu już jest um, niezbyt um, słoneczna, to oczywiście te światła sztuczne wtedy się włączają, wszystko, no, wszystko jest naprawdę super. Odebrałam swoją akredytację, odebrałam kamizelkę i ubrałam się, ubrałam się też w tą kamizelkę i udałam się na stadion, na tą strefę foto i rozłożyłam swój sprzęt, czyli w sumie no, nie miałam żadnego innego sprzętu, miałam tylko tą Z pięć i ten obiektyw sto czterysta, podpięłam sobie to do monopodu i usadowiłam się już w jednym miejscu i czekałam. Jeżeli chodzi o ustawienia, w jakich pracuję na meczach, na wydarzeniach sportowych, to pracuję, tu muszę pokazać, tak, tu, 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 tu.
to przełączam sobie swój aparat w tryb S, czyli tryb sportowy z preselekcją czasu i blokuję sobie czas migawki, otwarcia migawki na już stałą wartość, czyli bardzo krótki czas. Przeważnie to jest jedna trzytysięczna, jedna czterotysięczna, tak mniej więcej w tych granicach tym to oscyluje, żeby zamrozić piłkę głównie też, ponieważ do zamrożenia ruchu piłkarzy wystarczyłby trochę dłuższy czas, czyli na przykład jedna tysiąc dwieście pięćdziesiąta, ale wtedy piłka jest jeszcze rozmazana, więc tak jedna trzytysięczna, jedna czterotysięczna to jest tutaj czas, w którym fajnie piłka też jest zamrożona. I tak, ustawiłam sobie na ten tryb S, na zdjęcia seryjne, na ten czas właśnie jedna dwutysięczna, trzytysięczna, coś, coś takiego, coś w tym stylu. I tak, włączyłam, przygotowałam sobie aparat, siadłam sobie na stołeczku małym, przenośnym. Zaczął się mecz. I mój aparat stwierdził, że, że nie. Że on dzisiaj po prostu, on nie będzie dzisiaj współpracował. Aparat nie reagował na nic. Nic się nie dało z nim zrobić. Jednym kółkiem kręciłam, drugim kółkiem, próbowałam tu zmienić, próbowałam sobie I S O dołożyć, podbić, bo było ciemno. Nie reagował, po prostu nie reagował. To, co się działo na wyświetlaczu, było wszystko prześwietlone, tam szalały po prostu um, światła, kolory, ciemność. No, raz było bardzo ciemno, raz było bardzo jasno. Próbowałam zmienić. No nic, po prostu nic. Nic nie byłam w stanie zrobić. Jedyne, co pomogło i pomagało przez cały ten mecz, to było wyłączanie aparatu, odczekanie chwili, włączenie znowu, spróbowanie zrobienia kilku zdjęć, po czym aparat znowu wariował i znowu trzeba było wyłączyć, odczekać chwilę, włączyć, spróbować zrobić kilka zdjęć i tak przez cały mecz. Przyznam szczerze, że Odebrało mi to całą radość z robienia zdjęć na Wiśle. Czekałam na ten mecz, czekałam na tą akredytację na Wisłę Kraków. Naprawdę, no to było moje wymarzone wyjście na mecz, na wydarzenie sportowe jako fotograf, żeby tam iść, bo na mecze Wisły chodziłam też jako kibic. I, i było mi najzwyczajniej w świecie przykro. Po prostu było mi przykro, że ten aparat, tak sobie patrzę tu kątem oka, wiecie, tak, czemu mi to zrobiłeś na ten aparat? Było mi przykro, że ten aparat akurat w tym momencie, w tym wyczekanym momencie, czyli na ten mecz, przestał działać. I on się dawał trochę reanimować podczas tego meczu. Od czasu do czasu, tak jak mówię, musiałam wyłączać, włączać, poczekać chwilę, znowu włączyć, wyłączyć, poczekać chwilę, porobić kilka zdjęć. I w ten sposób wyglądało, wyglądał cały mecz dla mnie. Gdy wróciłam już do domu z tego meczu, no już o dziewiętnastej się zaczął, dwie godziny plus powrót, byłam koło godziny dwudziestej pierwszej w domu. W ogóle już odłożyłam po prostu plecak z aparatem. Mówię, leż sobie całą noc, odpocznij, może, mówię, zrozumiesz swój błąd. <laughs> Zrozumiesz swój błąd i zaczniesz działać. Tak. To, co zrobiłam kolejnego dnia, to no, wydawało mi się, że to będzie najlepsze rozwiązanie do uratowania aparatu na szybko. To włączyłam w aparacie opcję wyczyść matrycę, plus zresetowałam ustawienia aparatu. I tyle byłam w stanie zrobić. Oczywiście też tą gruszką taką wyczyściłam sobie wszystko, co mogłam, no ale to i tak staram się robić regularnie. I tak naprawdę tylko tyle byłam w stanie zrobić na już. Teraz rozumiem, chociaż to, to wiecie, to powinnam zrozumieć wcześniej, ale to jak się człowiek nauczy na własnych błędach, to rozumie. Jeszcze, jeszcze lepiej, jeszcze lepiej.
Teraz rozumiem, jak ważne jest to, żeby mieć drugi aparat przy sobie. Aparat zapasowy o podobnych parametrach, tak żeby no, być zabezpieczonym na takich wyjściach fotograficznych, czy to no, w jakimkolwiek stopniu, jeżeli, czy to płatne, czy niepłatne zlecenia. Jeżeli chcemy iść na dane wydarzenie i e, zrobić fajne zdjęcia, wyciągnąć z tego wydarzenia jak najwięcej, to jednak ten drugi aparat jest bardzo dobrą opcją, żeby on był, żeby był zapasowy, w razie czego jak ten pierwszy odmówi posłuszeństwa, <laughs> tak jak ten mój Nikon Z pięć właśnie na meczu Wisły z Chrobrym. I tak, nie byłam w stanie oddać tego aparatu do serwisu, ponieważ mecz był w środę, a w piątek i sobotę fotografowałam rugby w Krakowie. Więc wiedziałam, że nie ma szans, żeby mi w serwisie pomogli w jeden dzień, żeby, żeby to naprawili. Więc no, to, co mogłam zrobić, to zrobiłam, czyli wyczyściłam tą matrycę, o, tą opcją w aparacie. Przeczyściłam gruszką, powietrzem to, co mogłam przeczyścić i zresetowałam ustawienia w aparacie. I to było wszystko, co mogłam zrobić tak naprawdę, żeby go, powiedzmy, że uratować na daną chwilę i żeby mieć aparat sprawny. Okazało się, że jest sprawny dalej, ale pewnych opcji nie jestem w stanie jakby zmienić w tym aparacie. W tym momencie na przykład nie jestem w stanie zmienić trybu migawki. Mam do dyspozycji tylko i wyłącznie automatyczną lub elektroniczną natylną kurtynę migawki. Migawka mechaniczna jest całkowicie wyszarzona, jeżeli mówimy o opcjach w aparacie. Jest takie okienko do zmiany migawki. Nie jestem w stanie tego zmienić. Ech. Tak, wcześniej mogłam. Wcześniej mogłam na innych meczach, gdy miałam dokładnie te same ustawienia, czyli eskę, ten obiektyw, też czas dosyć krótki, czyli ta jedna dwutysięczna, jedna trzytysięczna, coś w tym stylu. Byłam w stanie to zrobić. Byłam w stanie zmienić migawkę na mechaniczną, a teraz po tej dziwnej awarii, która się stała na meczu Wisły, nie jestem w stanie tego zrobić.
I tak, myślę, że czas najwyższy zrobić dwie rzeczy. Pierwsze to jest oddać aparat do serwisu i niestety takiego serwisu pozagwarancyjnego, ponieważ już ten aparat na gwarancji nie jest, i zobaczyć, co dalej. A drugie, co będzie trudniejsze, o wiele trudniejsze do zrealizowania, to kupić drugi aparat. Na pewno już nie Z pięć, tylko pewnie jakiś Z sześć trzy, ewentualnie Z pięć dwa, coś w tym stylu. Ale to jest o tyle trudne, że po prostu w tym momencie finansowo no nie ma jak. Po prostu nie ma jak w tym momencie. E, może to się zmieni, no ale w tym momencie nie ma jak. Na taki wydatek. E, i, i tyle. To, co mogłam zrobić z tym aparatem, to zrobiłam. Teraz sezon jest dosyć aktywny dla mnie. Chodzę na dużo, dużo wydarzeń sportowych i przyznam szczerze, że oddanie tego aparatu do serwisu trochę się z tym ociągam, ponieważ nie wiem, ile będzie to trwało, a nie chciałabym przegapić różnego rodzaju wydarzeń, na które już mam akredytację, na które się dostałam, które sobie zaplanowałam, że będę robić. Więc wiem, że to jest nieuniknione, ale trochę jeszcze to odkładam. No ale wiem, że będę musiała to zrobić. No najgorsze jest to, że jak oddam ten aparat do serwisu, no to zostaję całkowicie bez aparatu. Zostanie mi tylko ta Z trzydzieści, którą nagrywam filmy tutaj. No i ewentualnie ten aparat będę zabierać, gdy będę bardzo chciała gdzieś iść, a ten Z pięć będzie jeszcze w serwisie. No, ewentualnie takie rozwiązanie jeszcze jest w tej sytuacji. Tak. Te zdjęcia, które Wam tutaj będę pokazywać, to są zdjęcia, które udało mi się uratować z tego meczu. Udało mi się jakoś je e, zrobić, ponieważ o jakimś planowanym robieniu zdjęć na tym meczu no to nie mogę nic powiedzieć. To było raczej, to była, to była loteria. Czy mi się to zdjęcie uda zrobić, czy mi się nie uda, jak ten aparat się zachowa, jak się nie zachowa, czy przestanie działać, czy będzie trochę działał, więc trochę tych zdjęć zrobiłam jednak, ale tak jak mówię, to było po prostu takie losowe, zależne od aparatu, czy on będzie chciał zrobić te zdjęcia, czy nie. Więc te zdjęcia, które Wam tutaj pokazuję, to są właśnie te zdjęcia, które no jakoś, jakoś się udało zrobić podczas tego meczu. Tym oto gagatkiem. I tak, mogę ten film i to wyjście podsumować tylko w jeden sposób. Wisła wygrała, ale mój aparat przegrał. Pa.
Wierny swojej drużynie, znów przyjdę na jej mecz. Smutek serca zginie, troski odejdą precz. Zwycięży nasz biały, zwycięży polski lud, zwycięży nasza Wisła, bo to krakowski klub.